Cześć, z tej strony Sonia Majchrzak, a dzisiaj ze mną Marcin Podlacki.
Dzień dobry Państwu, witam.
Komentator giełdowy i youtuber z kanału Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. E, może opowiesz nam od początku trochę, jak to się zaczęło, jak potoczyła się twoja ścieżka zawodowa i co miało na nią największy wpływ.
Początkowo przeprowadziłem się do Krakowa na studia z małej miejscowości pod Tarnowem i od zawsze lubiłem liczyć, lubiłem przeprowadzać różne analizy, interesowałem się rachunkiem prawdopodobieństwa, ale też przy okazji giełdą. Gdzieś tam pamiętam w czasach szkolnych startowałem w szkolnej internetowej grze giełdowej z dosyć dobrymi wynikami. Nie wiem, być może do teraz jeszcze ten konkurs jest organizowany właśnie dla niepełnoletnich, przyszłych potencjalnych inwestorów. I to mnie bardzo interesowało. Na studiach wybrałem właśnie taką specjalizację związaną właśnie też z analizą finansową i zacząłem pracować na etacie. Ale to było dla mnie o tyle trudne, że ciężko było połączyć pracę na etacie właśnie z takim aktywnym inwestowaniem i zawsze gdzieś tam na jednym z monitorów, bo miałem ich kilka, były notowania giełdowe. No i gdzieś w wielu miejscach w internecie też wypisywałem jakieś swoje analizy po różnych forach dyskusyjnych i tak się stało, że z portalem Comparik się w ten sposób zaprzyjaźniłem. I po kilku bardzo owocnych rozmowach doszliśmy do, do, do wniosku, że będziemy współpracować. Zacząłem od pisania artykułów, ale później uznałem, że to też nie jest do końca to, co mi się podoba. Artykułów oczywiście giełdowych. No i zacząłem prowadzić programy giełdowe, które prowadzę mniej więcej od połowy dwa tysiące dwudziestego roku. Tak stricte właśnie giełdowe. Razem z inwestorami rozpoczynamy, zamykamy każdą sesję, plus też na swoim kanale, tak jak imię, nazwisko Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, już od około trzech lat właśnie regularnie prowadzę takie programy na żywo też z inwestorami, gdzie rozmawiamy sobie o rynku. Więc taka historia, która de facto jest połączona. To nie był, nie był przypadek, ale po prostu w pewnym momencie uznałem, że, że chcę poświęcać tej giełdzie więcej czasu.
Faktycznie bardzo spójne było wszystko, to nie były przypadkowe zdarzenia. A może jakieś umiejętności i cechy mógłbyś wyznaczyć, które pomogły ci w tym, żeby się dostać do tego miejsca?
No w moim przypadku chyba właśnie analityczne myślenie po tacie, tak, tak wszyscy przynajmniej mówią, bardzo pomagało. I to już w czasach jeszcze właśnie szkolnych, w czasach studiów pomagało mi na przykład organizować swój czas w kontekście przygotowania też do jakichś, nie wiem, egzaminów, czy, czy, czy do jakichś kolokwiów potencjalnych, które tam odbywały się regularnie właśnie na, na, na różnych przedmiotach. No i zawsze gdzieś tam najbardziej lubiłem te przedmioty związane z analizą danych, z matematyką, gdzie bazowaliśmy na jakichś konkretnych liczbach, trzeba było coś tam policzyć, czy, czy, czy znaleźć drogę do rozwiązania jakiegoś problemu. I wydaje mi się, że to też jest o tyle istotne na rynku, że no rynek to jest olbrzymia paczka danych, z której też musimy wyciągnąć to, co najcenniejsze, jakąś taką esencję i w ten sposób właśnie selekcjonować spółki, podmioty, w które potencjalnie warto inwestować, które pozwolą nam na pokonanie rynku, no i na, na zarobek, no bo o to nam w tym wszystkim chodzi. Gdybyśmy nie zarabiali, no to, to po co to robić? Ja też właśnie z biegiem lat tego się nauczyłem, jakby eliminując pewne czynności ze swojego życia, że coś, co w pierwszej kolejności nie sprawia mi przyjemności, a w drugiej kolejności zabiera czas i nie daje określonych korzyści finansowych, po prostu eliminuję, no bo życie jest zbyt krótkie, żeby to robić.
Trochę prawda, trzeba jednak ocenić, co warto, a co nie. W Polsce teraz powstają nowe spółki z obszaru STEM. Czy mógłbyś wyznaczyć jakieś atrakcyjne albo konkurencyjne?
No przede wszystkim, jeżeli chodzi o sektor tych spółek, faktycznie nasz rynek jest, wydaje mi się, że trochę na wczesnym etapie. Kolejne podmioty gdzieś tam się na rynku pojawiają. To też wynika z zapotrzebowania, z tego, w którym kierunku idzie świat w ramach rozwoju technologicznego, co nie oznacza, że już na ten moment musimy mówić o tym, że to są świetne okazje inwestycyjne. Wiadomo, każdy po czasie może powiedzieć, że a gdybym zainwestował w jakimś tam konkretnym momencie w przeszłości, to teraz zarobiłbym tyle i tyle procent, załóżmy. Natomiast oczywiście to nie jest takie proste, bo jeżeli coś jest nowe, coś jest innowacyjne i coś też nie do końca jest znane inwestorom, no to trzeba postawić na bardzo taki ryzykowny zakład. Niemniej to nie oznacza, że to jest zły wybór z tego prostego powodu, że jeżeli będziemy bazować na czymś, co w przyszłości będzie coraz bardziej popularne, jeżeli będziemy bazować coraz bardziej właśnie na nowoczesnych technologiach, będziemy odchodzić od tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni w ostatnich dziesięciu do dwudziestu latach, no to siłą rzeczy jest największa szansa, że to w tym kierunku będzie płynął kapitał. Ja sam osobiście nie pamiętam, kiedy ostatnio poświęciłem więcej czasu na analizę jakiegoś takiego klasycznego biznesu, który, no nie wiem, opiera się na przykład bezpośrednio na konsumencie, na produkcji jakiegoś dobra, czy, czy nawet usługi, która jest pewnego rodzaju podstawowa, która jest dla każdego dostępna, no bo jeżeli z czymś już przez długi czas mogliśmy obcować, co już na rynku było, no to niekoniecznie to daje potencjał do wzrostu, do rozwoju. Największy potencjał widzimy właśnie w podmiotach, które bazują na nowych technologiach, zarówno w oparciu o właśnie czy to sztuczną inteligencję, czy to o jakieś nowatorskie metody związane z branżą biotechnologiczną, medtechową, bo faktycznie mamy coraz więcej potrzeb, które jakkolwiek muszą być zaspokojone, a współczesne narzędzia umożliwiają nam przejście konkretnych kroków, na które potrzebowalibyśmy dziesięć lat temu pięć lat, teraz potrzebujemy na przykład jednego miesiąca.
To faktycznie jest też prawda z tym, co wspomniałeś, że dopiero początkujemy w tym obszarze i sektorze STEM. A czy byłbyś w stanie wytypować, w którym z rozwinięć tego skrótu mamy największe szanse jako Polacy? To nie jest łatwe pytanie. <laughs>
To jest, to jest trudne pytanie, bo to też zależy, czy mówimy o aspekcie jakby wykształcenia osób, które będą w danej grupie działać, czy o aspekcie, w którym kierunku pójdą pieniądze, bo to też jest bardzo istotne.
Obecnie mamy kilka przykładów spółek z giełdy papierów wartościowych, które no, na przykład załóżmy powiemy o branży stricte technologicznej. Mamy spółkę, załóżmy Text, która od pewnego czasu radzi sobie bardzo słabo. Kurs stracił pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, mimo że spółka bazuje na rozwiązaniach bardzo mocno opartych o sztuczną inteligencję. Wypłaca regularną dywidendę od wielu lat, a mimo wszystko kurs traci. Dlaczego? Bo spółka się nie rozwija, bo rozwój sztucznej inteligencji w tym przypadku może być dla spółki problemem z racji tego, że rozwiązanie, które ona wykorzystuje, możemy dużo łatwiej wygenerować na przykład za pomocą wpisania odpowiedniego kodu do czata G P T. Oczywiście to będzie rozwiązanie prostsze, nie tak zaawansowane, ale być może to prostsze rozwiązanie będzie wystarczające dla, dla firmy. Ja obecnie, nie wiem, czy możemy powiedzieć o branży kosmicznej jako takiej, która wchodzi w skład. Myślę, że możemy uwzględnić.
Myślę, że tak, myślę, że tak.
I to jest z kolei taki, nie wiem, czy mój konik, to może jest za dużo powiedziane, ale mamy na naszej giełdzie dwie spółki, niedługo będzie, będzie trzecia wchodzić, związana z Satrewem najprawdopodobniej. Mamy Creotech Instruments i Scanway, spółki, które w ostatnim czasie radzą sobie naprawdę rewelacyjnie. I to nawet nie jest tak, że te spółki poprawiły swoje wyniki finansowe jakoś bardzo znacząco. Po prostu pojawił się taki hype na te spółki, bo mamy tylko dwa podmioty w gronie około siedmiuset spółek na parkiecie głównym i na parkiecie, na parkiecie New Connect. Gdyby tych spółek było pięćdziesiąt, prawdopodobnie kapitał by się jednak po rynku rozmył. I tutaj znowu przykład, nie wiem, sektora gamingowego załóżmy, który też jest oparty o nowe technologie. Kiedy mieliśmy potężny boom na spółki z tego sektora, gdzie w zasadzie tych spółek każdego roku debiutowało po kilkanaście na giełdzie, kapitał w zasadzie każda z tych spółek była dostrzeżona przez kapitał i obserwowaliśmy debiuty przynoszące pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent wzrostu, czasem ponad sto. Teraz te spółki albo bankrutują, albo zmieniają profil działalności. Niektóre idą w obronność, niektóre idą bardziej w kierunku rynku kryptowalut. Nawet wczoraj tutaj podczas konferencji miałem taką rozmowę z jednym podmiotem. A z kolei te spółki kosmiczne mają ten plus, że współpracują z Europejską Agencją Kosmiczną, to po pierwsze. Po drugie, produkty, które oferują, mogą być wykorzystywane bardzo szeroko, zarówno do monitoringu różnych procesów, które przebiegają na naszej planecie, nie wiem, dla rolnictwa załóżmy, dla pogody, dla jakichś konkretnych obserwacji, ale również mogą być wykorzystywane w kontekście obronności w ramach właśnie zbierania bardzo ważnych, istotnych danych, na przykład jak przesuwają się, nie wiem, jakieś siły lądowe czy inne rzeczy, więc ten szeroki zakres zastosowań uważam, że będzie dostrzeżony też właśnie przez inwestorów i coraz większe, większe pieniądze też przez zewnętrzne podmioty będą kładzione właśnie na ten biznes, co umożliwi spółkom poprawę wyników finansowych. I na tych, na takich spółkach bym się właśnie tutaj skupiał, które mają Taki produkt, taką usługę, która będzie atrakcyjna dla inwestorów w kontekście pozyskiwania kapitału. Niestety na naszym rynku kapitałowym często właśnie spółki, o których mówimy, potrzebują tego dodatkowego finansowania. No bo siłą rzeczy na początku, no skąd mają wziąć pieniądze na rozwój biznesu? Jeżeli instytucje finansowe będą y, przyznawać jakieś granty, będą się pojawiać podmioty polskie, zagraniczne, które będą takie firmy dofinansowywać, no to to daje olbrzymią szansę na wzrost i rozwój w przyszłości.
Tak, to na pewno. Zdecydowanie liczą się też finanse i pieniążki, ale opowiedz, bo wspomniałeś o bardzo ciekawych przykładach spółek, na przykład z branży kosmicznej. Taka porada dla początkujących inwestorów, gdzie szukać takich okazji?
To jest bardzo trudne pytanie, na które sam próbuję znaleźć odpowiedź regularnie, bo, bo, bo ta odpowiedź też jest zmienna w czasie, że tak powiem, bo to też wszystko zależy od okoliczności rynkowych. Natomiast wydaje mi się, że całą naszą analizę powinniśmy rozpocząć od spojrzenia na konkretne sektory. Najlepiej, żebyśmy wybrali ten, na którym przy okazji sami się znamy, mamy jakąś konkretną wiedzę albo mamy dostęp do informacji, do, nie wiem, znajomych osób, które w tym sektorze działają. I tutaj jeszcze raz nawiążę do, do tej konferencji InvestCup Warsaw, na której się znajdujemy. Przed momentem prowadziłem też właśnie taki panel, debatę, gdzie wspomniałem o tym, jak ważne jest wykorzystanie informacji, które my możemy posiąść na przykład od osoby, która w danej spółce jest zatrudniona, versus to, co wie rynek. No bo jeżeli spółka publikuje dane finansowe, yy, jakieś S P dotyczące kontraktu, to to wiedzą wszyscy. Jeżeli coś wiedzą wszyscy, no to raczej małe szanse na to, że to jest jeszcze niewycenione i na tym możemy zarobić. Liczy się bardziej właśnie takie założenie dotyczące przyszłości, co może się wydarzyć na podstawie tego, że na przykład, nie wiem, obserwujemy y, strony z ofertami pracy i widzimy, że pojawia się kilka y, nowych stanowisk na jakieś miejsca bardzo specjalistyczne w danej firmie, co może sugerować, że na przykład spółka będzie się rozwijać w danym kierunku. Y, Więc to jest bardzo istotne. Y, Gdzie szukać? Bo takie bezpośrednio pytanie było zadane. Wydaje mi się, że po prostu musimy sobie ten rynek podzielić na konkretne sektory, wybrać ten dany sektor, który nas najbardziej interesuje, a z niego wytypować konkretne spółki, z których, uwaga, yy, zarządy tych podmiotów są otwarte na inwestorów. Jeżeli zarząd jest otwarty, jeżeli zarząd nie ma z tym problemu, żeby um, udzielić odpowiedzi podczas walnego zgromadzenia, czy na maila, którego inwestor wysłał do spółki, do działu jakiegoś tam P R-owego, jest super, bo wtedy wiemy, że oni nie mają nic do ukrycia, są otwarci i widzą jakby szansę na wzrost tego swojego biznesu. Jeżeli jest sytuacja odwrotna, czyli zarząd wręcz wycofuje się w cień, to jest już sygnał alarmujący, bo po prostu może być tak, że jest jakiś trup w szafie, który w przypadku, gdy wypadnie, no może wiązać się to z problemami dla kursu akcji też.
To były naprawdę ciekawe odpowiedzi. Chciałabym podziękować Ci serdecznie za tą rozmowę. Ze mną był Marcin Podlacki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.